Dzień dobry moi drodzy, witam Was w nowym vlogu na moim kanale. Ja właśnie wstałam, jest sobota i jest tak piękna pogoda, słuchajcie, czyste niebo, 20 stopni, słoneczko. O, jest tak pięknie i zielono, i świeżo, i super. No, cieszę się mega. Wczoraj też była taka pogoda, cały dzień spędziłam na dworze, także nałykałam tych witamin od słońca. No i dzisiaj jest kontynuacja tego, co prawda dzisiaj mam bardziej taki techniczny dzień, czyli posprzątać, zrobić zakupy, wieczorem przyjedzie Mati na chwilę, na noc w zasadzie, bo później dalej jedzie, ale no jest po prostu super. No i oczywiście spacer z Tomim też jest w planie. To mi tutaj <laughs> czeka, nie wiem czemu, w śmiesznej pozycji. Nie je. Wczoraj zjadł tylko jedną porcję i to po całym dniu. Nie wiem, czy wy go widzicie. Teraz też mi nie chce zjeść. Mamy z tym problemy. Zrobił się z niego francuski piesek i wybrzydza z jedzeniem, no ale trudno. Ja nie będę mu podstawiać każdego rodzaju karmy, aż on się przekona do jakiejś. Bo to nie o to chodzi. Jak będzie głodny, to po prostu zje. I co? I tak, i zaczynamy dzisiejszego vloga. Tak by the way, kupiłam ten stanik sportowy z Pumy. Nie wiem, czy to widać. W TK Maxie jakiś czas temu. I nie mierzyłam go, po prostu go wzięłam, poszłam i dzisiaj go pierwszy raz ubrałam i widzicie, jak bardzo się odznaczają te poduszki, jakie widać. Nie wiem, czy to tak we wszystkich białych stanikach, czy tylko w tym, no ale trudno. Muszę sobie jakoś poradzić. Mogłyby być trochę większe albo jakoś bliżej siebie, żeby były tak bardziej regularnie przynajmniej. No nie wiem, dziwne to trochę, ale ogólnie sam stanik mi się podoba, jego krój i tak dalej. Jest z takiego prążkowanego materiału, także jest fajny. <laughs> Dzisiaj cudowny, szybki obiadek, frytki z batatów, już takie gotowe z mrożonki z Lidla i piersi z kurczaczka, takie polędwiczki w panko, także taki szybki obiadek i do tego jeszcze będzie sosik sweet chili, także fajnie, miałam na to taką ochotę od tylu dni, jakoś nie miałam okazji zrobić, więc teraz się robi, a porcja tylko dla mnie, także Spoko. Jest w ogóle tak pięknie. Byłam na zakupach, wsiadłam do auta. Wiecie, jakie auto nagrzane. Ja pierdzielę, ja nie wiem, co latem będzie. Ale mega fajnie, mega szybkie zakupy, bo akurat się wstrzeliłam w taką godzinę, że nie ma za dużo ludzi. I tak wiecie, ja sobie zawsze na zakupy spożywcze robię listę, więc czmychnęłam tylko do sklepu. Robię sobie ten obiadek, posiedzę z kawką i wtedy idę na spacer z Tomim i z moim znajomym, a wieczorem wraca Mati i musimy jedno z naszych aut odpalić, bo nie było bardzo długo ruszane, naprawdę bardzo długo. I wyszedł akumulator, więc po prostu musimy naładować od drugiego auta, ale ja sama nie jestem w stanie tego zrobić, bo po pierwsze <laughs> boję się trochę podłączyć, wiecie, na tych klemach auto do auta, a po drugie tamto auto stoi tak zaparkowane przodem, maską, do chodnika i tym drugim autem jak nie ma przed to wjechać, więc tamto trzeba ręcznie wypchnąć, <laughs> jakby wiecie, siłą z miejsca parkingowego, podjechać tamtym naprzeciwko i je naładować, także będzie zabawa, ale fajnie, jest po prostu tak chce mi się żyć. Piękna pogoda, cudownie. Zaraz sobie zrobię mrożoną kawkę i będzie idealnie. Wiem, czego zapomniałam kupić. Chciałam sobie zrobić kawę z skondensowanym mlekiem i chciałam kupić to takie w tubce albo w puszce i zapomniałam. Wiecie, wleciałam szybko, załatwiałam swoje, na liście tego nie zapisałam, a tak na półki nie patrzyłam z ciekawości, co jest i no trudno, będzie ze zwykłym mlekiem. Dobra, kawa z mlekiem, a bardziej mleko z kawą są, ale w taki upał ja taką najbardziej lubię. Jeszcze zaraz dorzucę sobie kostki lodu, to takie wielorazowego użytku, bo takich zwykłych nie lubię dorzucać, bo bardzo rozwadniają mi tą kawę i to mi nie smakuje. Tutaj już mam posolone fryty z batata, sosik tao tao słodko-pikantny, sos chili przygotowany. I jeszcze tylko robi mi się kurczaczek w panko, tylko wiecie co? Ja chyba następnym razem sobie rozbiję trochę te polędwiczki, bo one są grube, a ta panierka panko, ona się szybko smaży. I wiecie, i w środku jeszcze ten kurczak nie przechodzi, także następnym razem go sobie zrobię bardziej płaskiego, rozbiję, bo tak po prostu mi będzie łatwiej w smażeniu. Tak właśnie tutaj siedzę na mojej kanapie i patrzę na te kwiaty i przypomniałam sobie, że zapomniałam kupić kwiaty. Mech. <laughs> Jest tak ładne, naturalne światło, że pomyślałam, że pomaluję się przy oknie, a nie przy sztucznym świetle. Także postawiłam sobie wszystko na parapecie i się maluję. Wiecie, chcę zrobić taki szybki makijaż, żeby wyglądać jakoś wyjściowo. Idę teraz sama albo ze znajomym na spacer z Tomim. Mam mi dać jeszcze znać. A później też idziemy na chwilę do rodziców Matiego.
No i stwierdziłam, że się trochę podmaluję. Tak przy oknie grzeje słoneczko. Jest tak przyjemnie, bo jak ja mieszkam, wiecie, w piwnicy tak naprawdę, to tutaj jest zimno. I teraz tak, w sensie tak, jak się mieszkanie nagrzeje zimą, to bardzo mocno trzyma ciepło, a latem jest tutaj fajnie, przyjemnie chłodno, jak się z tych upałów wraca. Ale jak tak się siedzi w domu na kanapie i na przykład tak jak teraz sobie oglądałam YouTube'a, no to musiałam posiedzieć pod kocykiem, nie? Bo już chłodno było. A teraz jak podeszłam do okna i się tutaj maluję, to jest tak fajnie. Wiecie co, odzwyczaiłam się od malowania w naturalnym świetle. Zawsze się maluję w sztucznym, kiedyś tylko w naturalnym. Jak ja miałam się wieczorem pomalować, czy zimą, jak już było ciemno, na jakąś imprezę i przy sztucznym świetle, to ja byłam wręcz chora. A teraz przy naturalnym jakoś nie potrafię tych kolorów dobrać. Ale mam nadzieję, że coś z tego wyjdzie. W ogóle włosy mi stanęły, wysuszyłam i ja zawsze głowę suszę do góry nogami i później te baby hairy mi tak sterczą. No ale nic. Tutaj mi wysadziło pryszcza, no bo byłam oczywiście w KFC, to co Wam nagrywałam. Ale warto było, bo często mi jest w ostatnim czasie niedobrze po KFC i później przez parę miesięcy go nie jem, jak raz zjem, a teraz było ok. Chyba wzięłam taką ok porcję, ok jedzenie. Także nie zraziło mnie do siebie. W ogóle też muszę zrobić peeling enzymatyczny, bo zauważyłam, że moja skóra już tego potrzebuje. Kocham ten korektor z Eveline Wonder Match, naprawdę, tak jak przez kilka lat używałam tego z Lovely, tego Jumbo Applicator, zaraz Wam pokażę. Tego, też go lubiłam, tylko później stwierdziłam, że jest bardzo niewydajny, a druga kwestia, że po tych paru latach zaczął mi się bardzo zbierać pod oczami, mimo takiego porządnego przypudrowania. A ten z Eveline fajnie się trzyma, nawet jak go bardzo mocno nie przypudruję. Ma fajne kolory, fajne wykończenie, tak rozświetla lekko skórę, troszeczkę takim też wygładza, takiego lekko Photoshopa robi, także bardzo go lubię.
Jest niedziela, 13. Ja w sumie dzisiaj mam taki dzień sprzątania. Miałam to zrobić najpierw w czwartek, później w piątek, później w sobotę i tak jednak w niedzielę. Także zabieram się zaraz za sprzątanie całego mieszkania. Mati przyjechał przed 19, pojechał po trzeciej w nocy. Wraca dopiero w piątek wieczorem, a miał wrócić we wtorek. No cóż, trudno. Tak wam powiem, że mam od Wielkanocy tak ciężki czas i tak trudny okres, jakoś psychicznie. Jestem wypłukana, niby się śmieję, niby się wygłupiam, niby czasami mam dobry humor, ale mam takie wahania nastroju totalne. I teraz właśnie jest taki gorszy moment w ciągu dnia. No nic, zabieram się za sprzątanie, może to mi poprawi humorek, posprzątam, <laughs> odpalę świeczki, wypachnie dom. Szkoda, że tych kwiatków zapomniałam kupić na zakupach, ale jutro nadrobię, no bo dzisiaj nigdzie nie dostanę, bo jest niedziela. Było mi tak źle. <laughs> I tak wiem, że nic nie jem, że stwierdziłam, że robię sobie rosół. Rosół to jest zawsze takie ocieplenie na żołądku i na serduchu też. Także gotuję rosół, co prawda dopiero będzie zapewne około 21, ja jest po 17. Wstawiłam go chwilę przed 16. Ja tak lubię z 5 godzin gotować rosół. I myślałam, że będę go miała na jutro i na pojutrze na obiadek, ale już dzisiaj chyba go muszę zjeść, żeby poprawić sobie humor. Niezła pogoda, co? Jeszcze do tego burza. Czasami jak walnie piorun, to aż się boję. Nie wiem, czy to na nagraniu widać i słychać, ale jest taka ulewa. Hit. Słuchajcie, i mnie dosięgnął ten trend kawa z zagęszczonym, słodzonym mlekiem. Chciałam kupić to w tubce. One są w trzech wersjach smakowych. Klasyczne, karmelowe i czekoladowe. Ja chciałam z karmelowym, bo sądziłam, że to doda fajnego smaku, ale nigdzie nie mogę znaleźć tego w tubce. Byłam w Lidlu, byłam w Biedronce i byłam w Action. No Action najmniejsze prawdopodobieństwo, ale myślałam, że w Lidlu albo w Biedronce będzie. I nie było. I tylko tak w Lidlu w ogóle żadnego nie było, a w Biedronce dostałam takie, więc je po prostu wzięłam. Ja kiedyś to mleko jako dziecko kupowałam sobie w Piotrze i Pawle. I jadłam je prosto z tubki, no ale Piotra i Pawła już nie ma. Nie wiem, gdzie bym je mogła dostać. W jakichś takich osiedlowych sklepikach, może w Lewiatanie, w Sparze, w Netto, nie wiem. No ale myślę, że to też będzie ok, także robię sobie kawkę z tym mlekiem.
Dobra, nie wiem, na ile mnie widać, ale robimy taste test. Dobre. Dobre, tylko chyba następnym razem dodam trochę mniej, bo za mało czuć kawę, a ja lubię ten taki posmak kawy. Ale na pewno jest to lepsza opcja, bardziej mi to smakuje niż te syropy dosładzające, typu wiecie, Monin albo te, co ja mam. No a z cukrem to już w ogóle dla mnie taka kawa jest fe, więc to jest mega dobre. Smakuje jak taka, wiecie, jak kupicie taką kawę ze Starbucksa w żabkach, co są w tych szklanych butelkach w lodówkach, no to tak smakuje. Jeszcze właśnie muszę gdzieś dorwać to mleko w tubce, karmelowe najbardziej, i z tym sprawdzić. Ogólnie to możecie w tle słyszeć wirującą pralkę, wybaczcie. Ale teraz tak sobie myślę, że ona by też była mega dobra mrożona. Czyli zrobić sobie tą kawkę, wstawić ją do lodówki, dodać kostki lodu i właśnie taka mrożona, tak właśnie jak te ze Starbucksa z lodówki, mniam.